Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnym odcinku z cyklu Wyleczeni Amantadyną. Naszym dzisiejszym gościem jest Pani Katarzyna, która opowie o przebiegu swojej choroby COVID dziewiętnaście i również opowie nam o chorobie swojego taty. Dzień dobry Pani Kasiu.
Dzień dobry Pani Marto, witam wszystkich.
Proszę nam opowiedzieć, kiedy Pani zachorowała i jak przebiegała u Pani choroba.
Ja zachorowałam konkretnie gdzieś tak w połowie marca, ale zacznijmy od tego, że najpierw zachorowała moja rodzina, <laughs> mój mąż i mój dorosły syn. Oni najpierw. I u nich choroba przebiegała po prostu też gwałtownie, nagle gorączka, rozbicie, takie bóle mięśni, bóle stawów, ogólne złe samopoczucie. No i leczyliśmy się, leczyli się dostępnymi środkami bez recepty, przeciwgorączkowymi, witaminy przyjmowali i może to było tak kilka dni właśnie i zaczynali zdrowieć. Po prostu nie było jakichś takich mocniejszych objawów. Nie szliśmy na testy, nikt się nie testował, bo wychodziliśmy z założenia, że właściwie po co nam ta informacja, jeżeli te testy też wychodziły fałszywie pozytywne w wielu przypadkach i w ogóle też odstraszała nas wizja bycia na kwarantannie całą rodziną, gdzie wszystkich byśmy zablokowali zawodowo, służbowo, z różnych obowiązków każdy by wypadł, więc po prostu mąż wziął urlop i przechorował po prostu na urlopie tą chorobę. Tak samo syn pozostał kilka dni w domu. No i tak minęło parę dni i zaczęłam ja się źle czuć. Też takie początkowe były objawy, nie były jakieś takie bardzo gwałtowne. Ja nigdy nie miałam takich wysokich temperatur. Miałam tylko taki stan lekki podgorączkowy, jakieś dreszcze, drapanie w gardle, nie miałam jakiś, jakiegoś silnego kataru, po prostu tylko byłam osłabiona, miałam takie, po prostu słabo się czułam. I też przyjmowałam na początku Raz paracetamol, raz ibuprofen, spadała temperatura, to, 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 to rosła i tak po prostu minęło kilka znowu kolejnych dni, a tutaj się nic nie poprawiało, a wręcz pogarszało i przyszedł ciężki oddech, duszności. To już był trzeci tydzień moich, mojego chorowania. Odwiedziła mnie moja siostra i mówi, słuchaj, musimy coś zrobić. Może, może jak nie, nie chcesz iść do lekarza, no to może z tą amantadynę byś zaczęła stosować. A wiedziałyśmy o amantadynie już wcześniej, bo słuchałyśmy różnych po prostu wywiadów z doktorem Bodnarem, który skutecznie leczył ludzi amantadyną, wyprowadził wiele osób z choroby. No to dlaczego nie spróbować? Nic nie miałam do stracenia. I siostra uruchomiła swoje kontakty. Miała już gotową receptę po prostu. Ktoś zamówił wcześniej, w zapasie trzymał dla siebie poprzez e-receptę. Miał po prostu, recepta już była po prostu do zrealizowania. Także siostra mi wykupiła ten lek, nie było problemu z wykupieniem w tamtym czasie. Była, była dostępna w aptece. Nie, nie, kosztowała około pięćdziesiąt złotych ta amantadyna. No i zaczęłam przyjmować. I aha, jeszcze zanim zaczęłam przyjmować, no to y, siostra też poradziła się takiego znajomego lekarza, jak to zacząć stosować, żeby nie było jakiś, y, no nie wiem, no się po prostu, żebym się nie obawiała. No i ten lekarz doradził, żebym brała trzy razy dziennie, co osiem godzin mniej więcej, ten lek, ale że już było moja choroba zaawansowana, to powiedział, że żebym, jeżeli się nic nie poprawi, a będzie się dalej jakoś tam utrzymywały, będą się objawy, żebym nie czekała i jednak zadzwoniła po pogotowie, czy skorzystała z, po prostu z lekarza, żebym nie czekała już po prostu dłużej. No to zaczęłam stosować ten lek. Brałam przez trzy dni. Jedynie co spadła mi temperatura, ale duszności dalej się utrzymywały. Postanowiliśmy zadzwonić po pogotowie. Przyjechał ratownik medyczny ubrany jak kosmita i zrobił wywiad ze mną, jak długo się moje objawy utrzymują. Powiedziałam, że trzeci tydzień, no to do, dostałam O P R. <laughs> Zostałam po prostu nazwana osobą nieodpowiedzialną, niepoważną.
Że tak późno, dlaczego pani nie, nie idzie do lekarza, dlaczego pani nie, nie robi testu. A ja powiedziałam, że leczę się amantadyną. No to, to był mój błąd, że, że się przyznałam, bo ten ratownik powiedział, przecież to nie działa. Przecież to nie działa i zmienił od razu nastawienie do mnie. I, i pojawiły się takie przytyki i w międzyczasie robił mi ten wymaz bardzo boleśnie, bardzo boleśnie. I jak czekaliśmy na ten wynik te, tego testu kasetkowego, bo to tam piętnaście minut się, to cały czas słyszałam jego komentarze na temat właśnie, że, że jestem niepoważna i czym się pani zajmuje, gdzie pani pracuje, takie, takie były pytania, a ja powiedziałam, że prowadzę działalność gospodarczą. No tak myślałem, no bo przecież jakbym pracowała gdzieś w jakimś zakładzie pracy, to pewnie bym musiała poinformować pracodawcę, tak, że, że, że jestem chora, na pewno bym była na kwarantannie, po prostu bym sobie tak nie, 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 nie mogła pozwolić na takie leczenie amantadyną i ukrywanie się gdzieś tam bez testu i, i, i tak dalej. Po prostu taki komentarz był. Test wyszedł negatywny. I to był szok dla niego. I powiedział tak, to na pewno pani i tak miała kowida, bo pani już y, trzeci tydzień choruje i dlatego wyszedł negatywnie, bo już nie wykazywało po prostu, że, że za późno został zrobiony i dlatego wyszedł negatywny. I, po, i powiedział, proszę jutro dzwonić do swojej przychodni, do lekarza rodzinnego. No i pojechał. No i dostałam kolejny, no bez właściwie, bez leczenia, bez właściwie niczego. Ale jakby pewnie by wyszło, że mam test pozytywny, to pewnie by była zabrana do szpitala covidowego. A ja się tak bardzo też broniłam przed tym szpitalem. Jakie, jakie były wieści ze szpitali, że masa ludzi leży pod respiratorami, tak? Że umierają, że, że są w ciężkich stanach. Po prostu każdy się tego obawiał, tych, tych szpitali. Bo, bo w mediach właśnie była taka narracja, że trzeba się bardzo bać tej choroby, że trzeba się bać tego szpitala, bać się tych respiratorów też, że to jest coś strasznego. No dlatego też ja też zwlekałam, trochę właśnie tak bagatelizowałam swoją chorobę, dlatego chciałabym Państwu powiedzieć, że jeżeli będziecie się źle czuli, no to szukajcie pomocy u lekarza, ale właśnie też chciałabym, żeby lekarze szczerze mówili o możliwościach leczenia, że, żeby tylko nie było stawiania warunków, że, że tylko szczepienie, że tylko przyjęcie szczepionki pomaga na tą chorobę, że przecież mamy skuteczne leki, które są ukrywane, tak, przez główne media, przez nasz, nasze Ministerstwo Zdrowia, przez, i, i nie ma, nie ma jakiejś dobrej woli, żeby to zmienić, żeby, żeby to zmienili procedury, żeby po prostu dotarli do społeczeństwa i, i żeby ludzie przestali się w końcu bać tego kowida.
bo można się wyleczyć. No i kończąc moją historię, no to do, dodzwoniliśmy się do przychodni i tam też od razu było, że proszę pojechać jeszcze, jeszcze raz zrobić test, żeby się upewnić, że czy jest pozytywnie, czy ne- negatywnie. A ja powiedziałam, że nigdzie nie będę na żadne testy jechała. Po prostu tak otwarcie powiedziałam, że nigdzie nie pojadę, nie jestem w stanie już nawet pojechać, po prostu się tak bardzo źle czułam, że nie, nie, nie jestem w stanie gdzieś tam w tych kolejkach wtedy, bo to wtedy były bardzo duże kolejki do tych punktów pobrań, bo masowo ludzie się szli testować. I powiedziałam, że nie. No i w końcu ta lekarka po prostu tak jakby się zlitowała nade mną i powiedziała, dobrze, niech pani przyjedzie na siedemnastą na wizytę. Pojechałam, zbadała mnie. No i to było już zapalenie obustronne płuc, niestety. I powiedziała, że to jest powikłanie pokowidowe. I zastosowała leczenie sterydem i antybiotykiem. I ja się nie przyznałam pani doktor, że wcześniej stosowałam amantadynę, żeby się nie czuć znowu jakąś tam zbesztaną, czy żeby się pani doktor nie oburzała, żeby po prostu pominęłam ten fakt. No i przyjechałam do domu, zaczęłam brać te leki wszystkie, amantadyny nie przerwałam. Brałam jeszcze przez kilka dni. I bardzo szybko zaczęłam zdrowieć. Bardzo szybko. Właśnie chyba poprzez tą kombinację tych wszystkich leków. Antybiotyku, sterydu i amantadyny. I po dwóch tygodniach pojechałam na kontrolę, bo miałam wizytę kontrolną umówioną u, u lekarza rodzinnego. Było już czysto na płucach. Byłam zdrowa. Gdyby legalnie było to stosowane, nie w konspiracji, ludzie by zdrowieli bardzo szybko, tak jak jakieś grypy zwykłe i inne jakieś y, leki, y, inne choroby. I po mojej chorobie, y, po kilku miesiącach y, oglądałam konferencję y, doktora Bodnara, doktor, pani doktor Radkowskiej w niezależnych mediach, gdzie oni powiedzieli wprost, że kombinacja tych trzech leków, antybiotyku, amantadyny i czasami też sterydu, pozwala y, ludzi skutecznie wyleczyć z tego niebezpiecznego koronawirusa w późniejszym stadium choroby, bo na początku, gdy jest bardzo szybko podany lek, na samym początku, on hamuje namnażanie się wirusa, bo to jest lek przeciwwirusowy, który jest już stosowany od wielu, wielu lat, od wielu dziesiątek lat, od pięćdziesięciu czy tam nawet, nie wiem, czy sześćdziesięciu lat. Na, na grypę typu A był stosowany na początku, potem w chorobie Parkinsona.
Więc dlaczego nas pozbawiają możliwości legalnego leczenia się tą amantadyną?
Mhm. Na koronawirusa zachorował również Pani ojciec.
Tak, bo był po prostu u nas na, na Wielkanocy, spotykaliśmy się, no i pewnie od mnie, ode mnie zaraził się, czy od kogoś z moich bliskich. I on też miał jakieś łamanie w kościach, gorączkę miał przede wszystkim, ból gardła, kaszel. No i taki, wiadomo, mężczyźni <laughs> tak bardziej cierpią, jak, jak chorują. No i się rozłożył, no więc też z siostrą razem powiedziałyśmy, że ma zadzwonić tam do lekarza, zadzwonił do lekarza, do swojej przychodni, no to tylko był wysłany na test. I na tym pomoc przychodni się zakończyła. Tata pojechał na test, test wyszedł pozytywny. No to było dla mnie też logiczne, że my, mimo że się nie testowaliśmy, raczej też mieliśmy koronawirusa. No i tata nie miał żadnych leków przepisanych, bo, bo nikt mu nic, niczego nie przepisał, tylko by, było powiedziane, że proszę brać coś na zbicie temperatury. No i po dwóch, trzech dniach mu nic nie przechodziło. Le, leczył się właśnie tam paracetamolem, ibupromem, jakimiś tam gripeksami. A mi przecież jeszcze została ta amantadyna, więc mówię do siostry, zawieź mo- mojemu tacie. A, a ja już byłam na etapie zdrowienia, już byłam o, y, po prostu, ja się cieszyłam, że wyszłam z tego, więc na pewno tacie też pomoże. I tata zaczął też brać. I brał, w, nie wiem, chyba pięć czy sześć dni i bardzo szybko, bardzo szybko stanął na nogi i wrócił do pracy zaraz po tej kwarantannie, bo jeszcze jest aktywny zawodowo. Ma sześćdziesiąt dziewięć lat, jest palaczem i, i wyszedł też z tego kowida strasznego, dlatego nie bójmy się. I gdyby ten, ta amantadyna była stosowana legalnie, gdybyśmy nie musieli gdzieś szukać gdzieś po internecie, jak ją zdobyć, gdyby mówiono nam prawdę, gdyby lekarze przestali się właśnie bać mówić prawdę, bo, bo przypuszczam, że wielu lekarzy, jeżeli się dokształca, jeżeli śledzi, są dociekliwi, no to chyba słyszeli o tym. A dlaczego jest ukrywana prawda?
Czy odczuwała Pani jakieś skutki uboczne bądź działania niepożądane?
Nie miałam żadnych skutków ubocznych, nie.
A czy widzi Pani jakieś światło w tunelu z tej sytuacji, w której jesteśmy?
No, świadomość chyba społeczna chyba się zwiększa wśród ludzi, tak myślę, że jest jakaś alternatywa wobec preparatów, które nam są nagminnie wciskane na każdym kroku.
No by, tak myślę, ale to zależy też od, od nas samych, tak? Czy, czy coś z tym będziemy robić, czy będziemy propagować. Właśnie od nas dużo zależy, żebyśmy to rozpowszechniali, żebyśmy mówili o tym, żebyśmy też szukali, żebyśmy tylko nie oglądali tych mediów głównego nurtu, tak zwanych, żebyśmy szukali wiadomości w niezależnych właśnie mediach i żebyśmy słuchali, dlaczego nie ma w ogóle debaty niezależnych lekarzy w telewizji publicznej, żeby, żeby można było usłyszeć, tak? Żeby ludzie, którzy nie mają dostępu do internetu, właśnie starsi ludzie, żeby to było powiedziane, żeby mieli wybór jakiś, tak? Czy chcą się leczyć amantadyną, no wiadomo, że każdy ma wolny wybór, tak? Czy woli, woli pójść na szczepienie i, i będzie się czuł pewniej wtedy.
Dziękuję Pani bardzo za udzielenie tego wywiadu, a Państwa, jak zawsze, zapraszam do kontaktu na maila amantadyna małpa protonmail kropka com, jeśli leczyliście się Państwo amantadyną i chcielibyście nam o tym opowiedzieć. I również zapraszam do odwiedzenia strony internetowej amantadyna dla polski kropka p l, gdzie znajdują się ważne informacje na temat amantadyny, między innymi informacje na temat badań klinicznych nad tym lekiem, wywiady z lekarzami i pacjentami wyleczonymi amantadyną oraz pismo poparcia dla tego leku. Dziękuję Pani jeszcze raz
Dziękuję bardzo.
i do zobaczenia.